Mała, biegnij za mną!
Mam nadzieję, że za niedługo ten koszmar się skończy.
Emi, kiedyś wszystko zrozumiesz. Jak to nasz ojciec mówił, kiedyś, drogie córeczki, będziecie tworzyć historię. Będą o was grane ballady i opowiadane opowieści.
No ale ja chcę wiedzieć teraz, gdzie tata i kim była nasza mama.
Ale Emi, zrozum, że z czasem wszystko stanie się dla ciebie jasne.
No dobrze.
Mam nadzieję, że za niedługo to wszystko się skończy i wywalczymy sobie tą wolność.